Witam Was w nowym filmie na tym kanale, z tej strony Fiszerski. I dzisiaj gramy w grę podobną do Zbuduj Łódź na Skarby, ale tutaj budujemy kajaki. Z takimi ziutkami, którzy, ją, którzy te kajaki napędzają. I tak, to jest nawiązanie do tego mema. Eee. Dobra, ale ruszajmy w trasę. I jeszcze ten taniec. Ej! No psanowi się skończyła energia jakaś. Aha. To jeszcze można coś dokupić. Ale obecnie nie mam hajsu. No to płyniemy jeszcze raz. Co tak mało zarabiamy? No ale tutaj też są różni panowie. Ale spróbuj może że tego gościa z przodu dać. A może będzie lepiej. Nie, zdecydowanie nie jest lepiej. Ej, mi gorzej poszło na dodatek. Ja cię. Coś czuję, że to będzie istny symulator grindowania. Dobra, w końcu mogę sobie kupić drogiego pana do wiosłowania, choć pewnie niewielka będzie różnica. Albo jednak będzie jakaś. Ale zdecydowanie szybciej płyniemy. Ale nadal tyle samo mało zarabiamy. No do jasnej. Jak to cokolwiek mam osiągnąć, skoro no pewnie za sto metrów tylko sto hajsu zarobię. Ale w sumie ważne jest to, że przynajmniej mniej więcej pieniędzy zarabiam. I przy okazji będę mógł szybciej zdobyć tych panów kolejnych, którzy będą dla mnie wiosłować. Tam jakieś skaliska. Tam, na, tam daleko są jakieś skały duże. Albo wodospad tam jakiś jest? Hmm. Tutaj w ogóle Polacy są. Fajnie.
E, potem kupię oczywiście lepszego wiosłującego. Na razie jeszcze trochę tych zwykłych poużywam. Wiecie co? Tam żadnego wodospadu nie było. Serio. Ech, tak już niestety jest. Że myślisz, że będzie jakiś fajny wodospad, a tak naprawdę niczego nie ma. No, ale możemy powitać naszego pierwszego, lepszego wiosłującego. O ile! Jak szybko teraz zapylamy. Tylko mam wrażenie, że szybciej też energii tracą, ale teraz to na pewno daleko dopłyniemy. Oj, serio daleko. Tak w ogóle to w tych grach typu właśnie Build a Kayak jest używana mechanika z Grow a Garden. No w sensie, że losowe tutaj tobie się atrybuciki pojawią. Akurat to mamy wiosłującego mistrza. Więc fajnie, ale udało mi się też załatwić drugiego lepszego wiosłującego. No, no to może kontynuować. Ale teraz zapylamy! Normalnie, gdyby z taką prędkością płyć w Zbuduj łódź na skarby, to bym normalnie już na pewno z jeden tysiąc zarobił, jakbym z taką prędkością przepływał przez wszystkie etapy. Oczywiście moimi silnikami rakietowymi, bo nie wyobrażam sobie taką prędkością wpływać w ogromne skały na poziomie z latarniami. W ogóle miasto jakieś jest. Kolejna kraina. Dobra, spróbujemy tam teraz dopłynąć. Zebrałem swoją załogę swojego kajaka. Oczywiście potem to przerobię na jakiś porządny statek. I płyniemy w siną dal. L- Nie wiem, czy to w ogóle ma jakiś koniec, bo musi mieć w sumie. No chyba, że jak uda się nam dopłynąć na koniec, to cofnie nas. Albo dostaniemy dodatkowe pieniążki. O, wpłynęliśmy do miasta. To jakieś bojki pływają. I sprawdź, co się w sumie stanie, jak to walniesz. A, to samo co w Zbuduj łódź na skarby. No, tyle, że ta mechanika oczywiście gorzej działa. Bo czego można się spodziewać? Choć po jakiejś, można nazwać to podróbce. No ale w sumie jest tutaj nawet oryginalna mechanika kupowania gości z wiosłami.
No ale sam motyw budowania już bardziej pasuje do zbuduj łódź na skarby właśnie. Tak, mówię ciągle po nazwę po polsku, a nie po angielsku. Jestem głupi. Nie no, żartuję. Ja cię niedługo to będę miał dosłownie maksym-, maksymalną prędkość. I pan normalnie w parę sekund przepływamy. My przez to wszystko. Ale nawiguję moich... Ich nie znaczy, czy wiosłujących. Ej, coś czuję, że dużo pieniążków zarobię. Dużo, bardzo dużo. Tyle, że normalnie nie będę mógł sobie cały statek wypchać tymi kasiurą. I teraz od tego momentu będę głównie na oceanie, znaczy na wodzie. No bo jak widzicie, dość sporo energii tutaj się zdobywa potem. I no po prostu naprawdę szybko się te inne te postacie odblokowywuje. No, ale oczywiście, jak mówię, oprócz tego, że będę też pokazywał tylko miejsce zone, kiedy zrobię nowego wiosłującego albo jakiś dodatek do mojej łódki, to też muszę powiedzieć, że im szybciej płynę, tym większa szansa, że walnę w kamienie, więc pewnie dlatego nawet kiedy rozwali mi się siedzisko, na którym stoję, to nie wylatuję do wody. No, jak widzicie teraz, to osiągnąłem sto procent mojej prędkości. I obecnie strasznie ciężko mi się płynie. A poza tym ten strong chyba, bo to jest chyba strong wiosłujący, tak szybko wiosłuje, że normalnie w parę chwil już jesteśmy w mieście. Ale tutaj już są te łatwiejsze do ominięcia przeszkody. Zdecydowanie. Aha, chyba już dopłynąłem na sam koniec, bo tak zauważyłem, że te biomy się zapętlają. Niedługo będzie kolejne miasto. A, czyli nie ma fajnego skarbu i możliwości odblokowania jakiegoś specjalnego wiosłującego. Ja ci tak szybko wypłynąłem normalnie. Już ponad sto procent mamy, więc dlatego pewnie nie widzicie, że jakiekolwiek procenty schodzą. Bo paru sobie jeszcze więcej ulepszonych wiosłujących zrobiłem. Jak szybko teraz to przemierzam. Choć obstawiam, że teraz mi to nie będzie dolatywać.
A to się jeszcze okaże. Myślałem, że stawiałem dodatkowe rzeczy do mojego kajaka, światła, tak nazwałem go tak, bo strasznie szybko płynie. O, jednak energia się jest zużywana. E, wracając, nazwałem go tak, bo właśnie tak zapyla. Ja cię. Ale pewnie nie jakiś lepszy koniec dodadzą. Znów walnąłem kajakiem. Jakimś cudem się nie rozpadł. I mam nadzieję, że dodadzą jakieś no, lepsze krainy, albo nie wiem, jakieś dodatki, jak to było w Zbuduj Łódź na Skarby, bo omijanie samych skał może i czasem z tym coś walniesz, ale nadal to nie jest zbytnio trudne. Albo też możliwość dodania jakichś armat, żeby móc się bić z innymi graczami. Graczami znaczy. Lub graczami, nie wiem. No ale dużo, dużo już przepłynąłem. Uwaga, uwaga, uwaga! Oto łódź bojowa Wachińczyków. <laughs> No dobra, ja taki żarcik tylko chciałem zrobić. Akurat mam takiego pecha, że, że muszę, że mój kajak się spawnuje właśnie niedaleko skały, gdzie na początku to nie było problemem, bo byłem strasznie powolny, ale teraz to jest. Szczególnie, że my chyba jesteśmy Jezusami, bo pływamy, chodzimy po wodzie. No ale pewnie oczywiście jakieś inne materiały będą wytrzymalsze niż drewno. A poza tym strasznie dużo dołożyłem sobie tych lepszych kajakarzy. Zobaczmy, jak to bardzo pomoże. Ja ci tak szybko płynę, że normalnie... Em, jakbyście się zastanawiali, to prawdopodobnie za szybko płynęłem i sobie rozwaliłem em, pysk o niedokończoną mapę. Em, Okej, ziomuś, wybacz, ale ale ty idziesz... Idziesz niestety na koniec. Musisz dołączyć do swoich kolegów nubków. A tymczasem witamy nowego ziomka. Jeszcze sobie jakieś lżej i szybszy dziennik. Ja to mogę normalnie dziennik sobie kupić. Nie, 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 nie chcę lżejszej i szybszej łódki. Obecnie to szukam czegoś do spowolnienia jej. Ej, tutaj nie da się obracać. Stać tymi...
Mi, mi drewnami. Ale nie fajnie. No cóż, ale jakaś przednia ochronka się przyda. Co z tego, że to pewnie w ogóle nie będzie <laughs> działać. Ważne, żeby kajakarze mieli daszek. No. Dobra, tym razem uniknąłem pierwszych skał. Ale jak widać, ten nowy tak zasuwa na tym wiosłem, że normalnie mam duże problemy. O, właśnie widzieliście, jak rozwaliłem sobie pół łódki. No cóż, ym, kontynuujemy naszą przeprawę przez to nieskończone morze, że tak powiem. Ech. Ani trochę nie spowalniam. Póki ten ziomek utrzymuje, to, to nie zwolni to ani trochę. Normalnie pana to. Ja cię, ale tu ciężko już pływać. I wiem, że pewnie wygląda łatwo, bo ja tak dobrze umiem skręcać, w końcu dużo właśnie grałem w któryś raz już wspominany na tym filmie mnie, mnie grę Zbuduj łódź na skarby. No ale to nie jest wcale takie łatwe, szczególnie przy takiej prędkości. Ech. I nie robię cięć, dlatego, bo jak zrobię cięcie i chwilę nie będę patrzeć, to boję się, że sobie bardziej rozwalę łódź. A ja nie chcę sobie bardziej łodzi rozwalać. Ale wygląda na to, że łódka bojowa Chińczyków, Jezusów płynie dalej. Dobra. Aha, i zaraz znów walnę o asfalt. He, najwyraźniej kiedyś dorobią trochę więcej mapy. Em, tak, tych panów najsilniejszych dałem tutaj na tyły. Ale pana to normalnie łódka bojowa Chińczyków. Tak szybko płyniemy, że mam wrażenie dosłownie, nie, że się respię już na tamtej pierwszej części pustyni. A poza tym już pół łódki nie żyje. Dobrze, że ci pływacy nie mogą zostać strąceni w żaden sposób. Coś się tu dzieje. Pomocy.
Tak w ogóle to po co ja wciąż płynę, skoro już wiem, co mnie spotka na końcu? Niechybna śmierć. I to dlatego, bo woda nie chce się załadować. Ech. No dobra, ale w tym momencie mogę się już pożegnać z wami. Tak. Znów przypierdzieliłem. Tam w ogóle ktoś też wali się w skały, wali w skały. Em, to właśnie... Ech, widzimy się po prostu w następnym filmie. Na razie.